Tak jest, zatem poznamy od razu głos kapitana zielonogórskiej drużyny. Od razu jak zakończyło się to spotkanie, to taka dłuższa narada w waszym zespole. Jakie słowa padły tak na gorąco po tym spotkaniu?
Ech, tak już od dłuższego czasu mamy problem z tym, żeby grać jako drużyna. Za dużo w nas indywidualności, e, szczególnie przeciwko drużynom takim jak Śląsk, które naprawdę dobrze bronią i bardzo zacieśniają te e, pole trzech sekund i tą grę do basketu. I za mało w tym meczu odrzucaliśmy. Mieliśmy te sytuacje, gdzie nasi środkowi dostawali piłkę w środku e, trumny czy gdzieś na zewnątrz, nie odrzucali. Mieliśmy sytuację, gdzie popowali, dochodziła pomoc, też nie odrzucaliśmy. Przy, przy pick and rollach, akcjach, gdzie bardzo zacieśniał Śląsk, nie oddawaliśmy tych piłek. Dopiero w trzeciej, czwartej kwarcie zaczęliśmy grać razem jako drużyna i od razu było widać różnicę. A także to jest kolejna lekcja dla nas, e, takie naprawdę dobrej koszykówki e, od Śląska i mam nadzieję, że wyciągniemy wnioski.
Trener Widin też przed tym spotkaniem mówił bardzo dużo o jakości, jakości podań i jakości rzutów i chyba też dzisiaj tego trochę zabrakło.
No dokładnie tak, no to widać, widać to po Śląsku, że oni po prostu tak przysłowiowo grają w koszykówkę. E, widać tą jakość, wyjście do piłki, gra w obronie, e, tam jest mało tego forsowania, także e, to robi różnicę w koszykówce, nie? Indywidualne popisy, gra jeden na jeden i rzucanie po, ko po koźle, a ta jakość, ta proste, dobre zasłony, dobre wyjście do piłki e, i tego nam w tym meczu zabrakło.
Jest ich w stanie ktoś zatrzymać w tym sezonie?
Myślę, że tak, myślę, że tak. My też pokazaliśmy, e, skończył się mecz z siedmioma punktami, może nie na samym końcu, ale dwie, trzy minuty do, do końca już była ta różnica dosyć spora, natomiast pokazaliśmy, że jak najbardziej można z nimi grać. E, oczywiście później będą play-offy, przyjdzie seria play-off e, i to już się zaczną koszykarskie szachy, natomiast grają bardzo dobrze, ale nie są nie do zatrzymania.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Wracamy do was, panowie.
No, optymistycznie.